Witam wszystkich bardzo serdecznie, Piotrek Fic z tej strony, czyli Piotrek Ficner. Mamy kolejne nagranie z cyklu Miasto od Zera, tak, w epoce żelaza. Ja tutaj postaram się pokrótce tylko wam mniej więcej zamieścić, co się stało. Miasto najpierw ile ma dni, bo to najważniejsze. Tak, miasto ma 40 dni w tej chwili, także nie ma dużo. I teraz tak, najważniejsze, co się dzieje. W wyprawach, ponieważ dokupiłem towarów z brązu sobie i z żelaza, jestem w stanie w tej chwili przechodzić do gdzieś około 4,5 poziomów, powiedzmy, wypraw. No mogę dokupować więcej, mogę przechodzić całe 4 poziomy, ale ja nie mam ciśnienia tutaj takiego aż wielkiego na to. Mam małe ciśnienie, nie mówię, żebym nie miał, ale mam. Na pewno wydałem diamenty tutaj na 3 rozszerzenia, mam jeszcze ostatnie na czarną godzinę, <laughs> jakbym potrzebował. Na tą chwilę nie mam też ciśnienia z tym, żeby wydawać te 400 diamentów, jak nawet uzbieram teraz kolejne. Dlatego, że nie mam więcej budynków eventowych. Mam jeszcze dwie świątynie, które mi zostały z eventu, 10 ich aż złapałem, także bardzo super. Jak widać, opłaca się robić eventy, jak jeszcze dwie świątynie wiedzy. Ale i tak już teraz jak policzymy sobie, a to mamy tak, 5 mamy z ratusza, 6, 7 mamy łącznie teraz, 8, 9 i tutaj mamy 8, tak? Także jak mamy 9 dodać 8 to jest 17 plus 24, tak? I mamy łącznie powiedzmy sobie około 41 PR. A mamy 41 PR. Ja uważam, że jak na 40 dni 41 PR jest to super wynik, dlatego że już teraz te wyższe poziomy pereł, które mamy, no, wymagają też większego wkładu, no wiadomo, <laughs> normalne, tak? Ja tutaj jestem ostatni, wejdźmy sobie do mnie. I teraz tak, Zeus nie byłby na szóstym, gdyby nie gildia, ale on jest najtańszy w podnoszeniu, bo mamy 330 PR tylko wymagania, że Zeusa mógłbym sobie spokojnie podnosić samemu. Ale już Alcatraz, Castel del Monte i Akwizgrańska są troszeczkę droższe, tak, bo no jednak jest to perła z nowszych, są to perły z nowszych epok. I teraz sąsiedzi troszeczkę wbijają, trochę ja samemu dorzucam, tak, trochę się wygrało tam z wypraw, trochę się z eventu wygrało, no i dzięki temu tak naprawdę jestem gdzie jestem. Mam te 40% do ataku, mam te 40% do prawda, mam 40 PR-ów na dobę, tak. Jedziemy dalej, jedziemy dalej, chcemy podnosić to do 90% teraz, żeby już mieć te trzy poziomiki zawsze opykane, mieć problem tylko z tym czwartym, bo tak naprawdę mając te trzy perły na dziesiątym, to będę miał 90% do ataku.
Dodatkowo jeszcze tutaj, jeżeli się uda, to będzie piąty, tak, 5% znaczy i z wikingów będzie 6%, tak, czyli mamy już 11% więcej, to już będzie 101. No wiemy, że potrzeba nam troszeczkę ponad 120%, czyli te 20%, powiedzmy, te 20% będzie nam potrzebne z tawerny, na przykład, żeby sobie dokupić. Już będę mógł całe wyprawy przechodzić wtedy bez żadnego problemu, prawda, atakiem. Natomiast, żeby dokupić w tawernie, tutaj, tak, to jak widać, premia 20% jest na 4 godziny i kosztuje 3000 srebrników. Także te 3000 srebrników raz na tydzień wydać to nie jest taki duży problem, no bo tutaj jednak ma się z tych znajomych, odwiedza się ich, motywuje i tak dalej, to też jak gdyby odwdzięczają się, tak? No także można, tylko trzeba pamiętać jedną rzecz, każda osoba jest inna i jeżeli ja doszedłem do tego, do czego doszedłem, bez znajomości, tak, które mógłbym normalnie mieć, bo bym sobie poszukał, bo wiem, że u mnie z gildii są osoby tutaj, mają konta jak najbardziej, mają różne konta, nie tylko te swoje, ale mają jeszcze inne konta, jakieś tam powiedzmy, nie wiem, czy to tata jest na przykład i tata gra sobie, tak, czy mają jakąś mamę, która gra, czy mają kogoś, tak, także mają naprawdę więcej tych kont, bo wiedzą, sami mówią, o ja nie gram na tym świecie, ale mój tata gra na przykład, tak, i mogliby mi pomagać, naprawdę. Nie pomagają, tak, nie pomagają, nikt mi tutaj nie pomaga, ja tutaj samemu walczę z tym światem i można w ciągu 40 dni, jak widać, mieć 40 PR na dobę, czy tam 41, można mieć, prawda, 40% do ataku i rozwijać go dalej, przechodzić sobie już dwa poziomy, prawie że całe atakiem, tak, bo miałem 37 chyba, jak przeszedłem prawie dwa poziomy bez ostatnich dwóch wysepek i potem już negocjowałem, tak. Także można, naprawdę można, no tylko trzeba poświęcić troszeczkę czasu, trzeba poświęcić swojej energii, żeby poszukać ludzi. Ja jeszcze sobie dokupiłem towarów z brązu po 1000 każdego w tygodniu, także wpłaciłem sobie perków troszeczkę z żelaza, kupiłem troszeczkę z tego, dlatego te perły stoją, inaczej bym sobie nie dał rady, tak, no bo skąd bym miał. Także jak widać, można dokupować towarów, można robić te wyprawy bez żadnego problemu, bo są tanie po 2-3 pery, naprawdę za 100 sztuk. Można kupować, jeżeli ktoś nie wie, jak kupować, to można się zapytać ludzi, ludzie wiedzą, jak się kupuje towary za pery. Jak gracie na telefonach, no trzeba poszukać najlepiej po ludziach, tak, po prostu się popytać, kto sprzedaje, jak macie komputer, to na czacie globalnym tutaj można, tak, bez żadnego problemu.
No i można, naprawdę można, tylko ja nie znam was, nie wiem, czy wy jesteście osobami, które się bardziej zaangażują w to, mniej się zaangażują, czy są bardziej kontaktowe, czy są mniej kontaktowe i przez to nie mogę wam odpowiedzieć, jak wam to pójdzie. Natomiast jak widać, w ciągu takiego krótkiego czasu można mieć taki wynik. Na pewno można mieć też lepszy wynik, nie mówię, że nie. Ja tutaj się jakoś bardzo nie spinam z tym. Nie zależy mi, żeby się aż tak z tym spinać. Mam życie i tak, ale i tak event jest zrobiony do tego, że już zostało tylko dwa podejścia tak na końcu i potrzebuję jeszcze raz, dwa, trzy, cztery. Także liczę, że to zamknę, tak, bo jak będę miał to ulepszenie, ale to mi jeszcze brakuje i na końcu dostanę jedno. Także w tym momencie, jak to się uda faktycznie, a robię dzienne zadania też, także staram się też je robić i miejmy nadzieję, że to wystarczy do tego, żeby właśnie mieć tam najwyższy poziom, żeby mieć jeszcze dodatkowo z tego 5% do ataku. Jeżeli nie, to Halloweenowy przychodzi event i w Halloweenowym się postaram, żeby też mieć bonus do ataku tam większy. Także ja Wam dziękuję za nagranie, za obejrzenie tego nagrania, za wszystkie ogólnie, <laughs> za Waszą cierpliwość w oglądaniu. Mam nadzieję, że jak kolejnym razem się zobaczymy, to już będzie tutaj dwa PR więcej z tego budynku, będą dwie świątynie już stały sobie w tym miejscu, będę miał już ponad 50% ataku i będę się mógł pochwalić, tak, już przechodzę na przykład 2,5 poziomu wypraw, tak? Także, że no nie chcę nagrywać co 5 minut teraz, no bo jak widać to nie ma sensu. Jak widać trzeba troszeczkę dłuższe przerwy teraz pomiędzy nagraniami, ale na pewno jeżeli będę przechodził sobie te trzy pełne poziomy wypraw i dojdę do jakichś 50 PR na dobę, to też będzie warto to jak gdyby przedstawić tutaj, tak? Także wtedy Wam to przedstawię, bo zobaczycie sobie, że jeżeli mi zajęło na przykład 2 miesiące, żeby atakiem przechodzić, nie mieć kosztów w mieście, albo dostawię może WI w tym czasie, żeby nie mieć już ludności, bo mam już dosyć monet, także już mogę sobie spokojnie to robić. K mi produkuje te kilka tysięcy, a ona jeszcze cały czas idzie w górę, tak? Tutaj ten domek też mi daje mi, prawda, to jeszcze chyba nie wiem, czy wikingi też dają, czy nie dają, nieważne. Także na pewno będę starał się aktualizować, co dalej się dzieje z tym miastem. No i to tyle. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Trzymajcie się ciepło. Hej.